Tylko mityczne itemy. Dokładnie tak, w dzisiejszym odcinku jedynym rodzajem przedmiotów, jaki mogę używać, jest rodzaj mityczny. Koniecznie oglądajcie do końca, by zobaczyć, jak mi poszło, oraz zostawcie łapę w górę, jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków na kanale. Pamiętajcie, widzowie, o kodzie ZAKRZAK i ty w sklepie. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy mają wpisany kod ZAKRZAK i ty do sklepu. A więc tak, widzowie, rzecz, którą dzisiaj robię, jest trochę, może nawet nie trochę, tylko bardzo szalona, ponieważ mogę używać tylko i wyłącznie mitycznych przedmiotów. Aktualnie w grze mamy mityczne blastery, mityczne miecze, mityczne sprzęty do latania MP, mityczne włócznie, mityczne pompy, mityczne karabiny, inne mityczne karabiny i pewnie jeszcze o czymś zapomniałem. Tak jednym słowem, mamy tego masę. Więc pierwszym miejscem, do którego się udaję, jest właśnie ta wieża. Zabieram sprzęt do MP, następnie lecę po Gwiezdne Wojny, po blaster. A co będzie potem? Nie mam pojęcia, oglądajcie do końca, bo ja coś czuję, że może być nieźle. Okej, tu gdzieś powinien być sprzęt do MP, jeżeli się nie mylę. Tak, dokładnie mamy go. Małe potki, beczka zabieram, beczkę szybko rzucam. No i tak jak mówię, super byłoby dostać, widzowie, jeszcze teraz jakiś blaster, żeby mieć czym się bronić. Będę z wami szczery, tymi włóczniami to ja grać nie umiem. Naprawdę, jestem chyba najgorszym graczem włóczni, jaki istnieje w Fortnite. Nie żartuję. Więc jako że mam już dwa mityczne itemy, to lećmy, widzowie, po trzeci. Nie ma co się zatrzymywać, trzeba lecieć od razu za ciosem, szybko. Tylko gdzie ja znajdę przystanek Gwiezdnych Wojen? No, fajnie byłoby znać odpowiedź na to pytanie, ale niestety nie znam tej odpowiedzi. Ale na spokojnie, polatamy, znajdziemy, prosta sprawa. Ogólnie mój cel na ten mecz jest to zdobyć mityczną pompę i mityczny karabin impulsowy, co będzie ciężkie. Tak, to będzie ciężkie, z tego powodu, że zapewne na ten karabin poleci mega dużo ludzi i szansa na zdobycie go to takie, powiedziałbym, 10%. Bardzo dawno go nie miałem, totalnie dawno, więc może teraz mi się poszczęści i uda się go zdobyć. Tak w ogóle, dajcie znaka w komentarzu, który z mitycznych itemów, które są aktualnie w grze, czyli tak jak już wymieniałem, sprzęt DMP, włócznie, miecze, blastery, karabiny, pompy, jest tego totalnie dużo. Dajcie znaka, który jest waszym ulubionym. Mój oczywiście sprzęt DMP i pompka, chociaż miecze świetlne też są spoko. Nie wiem, wszystko jest mocne. Dobra, widzowie, najlepsza rzecz, którą mogę teraz zrobić, to tak jak przed chwilą mówiłem, znaleźć posterunek, bo ktoś do mnie w ogóle już strzela, więc ja lepiej znajdę ten posterunek szybko. Tak, tylko pytanie, czy da się go znaleźć szybko, bo najłatwiej to jest go znaleźć z powietrza. Z powietrza mam na myśli, jak wyskakujemy z busa, to wtedy widać takie dwa małe namioty na mapie. No i wiecie, wtedy na lajcie możemy to znaleźć i tam polecieć. Tylko gorzej, jak jesteśmy nigdzie, tak jak ja teraz i go szukamy. I czekaj, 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 tu jest coś złotego, tu jest coś... To był posterunek, nie? To był posterunek. Bez kitu. Ktoś... Oho, ktoś, właśnie ten ziomek, który biega sobie tam, no już go nie widać. Chłop rozwalił cały posterunek. Ej, on musi nie lubić Star Warsów, co? Tak mi się wydaje. Po co ktoś rozwalałby cały posterunek? Bo nie do końca to czaję. Ty biegnie tam, to ziomek niech sobie biegnie. Ja zabieram tutaj blaster i może go za chwilę zaskoczę, co? To może być bardzo dobry plan, żeby w niego wjechać i rozjechać, jak dobrze pójdzie. Chociaż z tym drugim to bym no raczej uważał, żeby nie zginąć. Więc może na razie przetasujmy sobie te itemy i tak na daleko mu...
Strzelmy tą strzałą w ten domek, on tam siedzi. Strzała wybuchła, gość nie dostał, ale ja wiem, że on tam jest na stówę, musi być, bo dopiero tam wchodził, jakby wiecie, o co chodzi. Ty, on na pewno idzie na odkrywkę, bo jak wiecie, na odkrywce mamy bossa mitycznego i safe, w którym jest mityczna pompa. Dobrze byłoby się zaczaić na ten safe'ik, byłoby mega dobrze. W tym właśnie momencie pojawia nam się rift, a przynajmniej powinien się pojawiać, tak jest, pojawia się rift z bossem mitycznym, więc albo poczekam, aż ten gościu pokona bossa, albo ja pokonam bossa i pójdę po mityczną pompę. Dobra, jednak nie jestem jedyną osobą, która ma taki plan. Jak widzicie, koledzy się tam ostro nawalają, więc może strzelimy tam włócznią. Tylko pytanie, czy ona w ogóle doleci? Odpowiedź brzmi, no właśnie, no nie doleci, widzę, to jest problem. Ale za to tu jest boss! Dobra, ładuję bossa, na faście, dawaj mi go. Jeżeli zdobędę kartę i ucieknę stąd, no to mam szansę zdobyć pompkę. A, tylko najpierw poróbmy te boty, bo no, one mi trochę przeszkadzają. Prawdopodobnie ktoś jeszcze tu jest. Dobra, widzowie, boss pokonany i teraz, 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 karta! Daj mi tą kartę, daj mi tą kartę! Łodź się, chłopie, ginę, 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 ginę. Nie ginę, żyję, widzowie. Nie wierzę, że ja żyję. Przysięgam wam, nie wierzę. Za to tu jest chłop, 46 dostał biało, dobra, mamy pierwszego, let's go. W krzaku jest jeszcze jeden, 37 dostał. No, dawaj, padnij, proszę, padnij, zero ma. Walę w niego włócznią, może akurat go trafię. Leci kolejna włócznia, nie dostał. Ładuję, 37 biało, proszę gościu, padnij. Widzowie, ja potrzebuję tego fraga. Ja dosłownie potrzebuję go jak chyba jeszcze nigdy żadnego fraga w Fortnite. Ale go nie zrobię, bo on mi ucieknie. No wiadomo, że tak. Lecimy w gościa, powinienem go zaraz złapać na lince. Chłopie, jesteś mój. No nie wierzę, zero ma, 1 HP, widzowie, leży, let's go. Więc idziemy teraz po mityczną pompę, tak jak już to obiecałem. Jest boss, więc ładujmy go na faście. Nie ma potki, elegancko. Jakbyś tak padł, byłoby miło. Dobra, padł. No to co, mityczna pompa jest. Pytanie, czy chcę wymienić... Gościu, co podskakujesz? Pytanie, czy chcę wymienić blaster na ten karabin. I wydaje mi się, że chyba chcę. On jest trochę lepszy. I wio do sejfu po mityczną pompę. Myślałem, że zginę, myślałem, że zginę. Nie wiem czemu, ale chciałem rozłożyć lotnię w powietrzu. Czemu? Właśnie, pytanie czemu? Podbijamy do sejfu, wkładamy kartę i zdobywamy właśnie mityczną pompę, czyli kolejny item na mojej liście, tak jak już wcześniej mówiłem. Więc co, fajnie byłoby jeszcze zdobyć miecz, mityczny blaster i coś jeszcze mamy do zdobycia? I gdzie jest mityczna? Dobra, tu jest, myślałem, że jej nie ma. Otwórzmy sobie te skrzynki po to, żeby dostać leczenie? Chyba tak. Wezmę te dwa siorby zamiast medmgiełki. Chętnie zabrałbym też złoto, więc tutaj weźmy je na faście, przyda się do odcinku. Dajcie znaka w komentarzu, ile wy macie złota. Ja ewidentnie za mało. Ja mam go zawsze za mało. Więc taki kolejny item, który na 100% spróbuję zdobyć, a na pewno bardzo chcę go zdobyć w tym meczu, jest to karabin impulsowy. Tylko musimy poczekać, aż pojawi nam się wyspa. Więc wracam za chwilę. W której ona się pojawia w strefie? Wydaje mi się, że jeszcze Z dwie? A może jedna? Mapa wygląda w taki sposób, więc prawdopodobnie jak ta strefa dojdzie, to pojawi się wyspa. Przynajmniej tak mi się wydaje. Do końca meczu zostało nam 27 osób. 26 teraz. Powiedziałbym, że to nie jest wcale mało, jak na taką strefę. Całkiem sporo, więc będzie się działo. Ja już tutaj, jak widzicie, szukam kolejnego oponenta do dojechania. Tylko problem jest taki, że oponentów nie ma. Nie wiem, gdzie oni są. Kolejny mityczny item, czyli miecz. Tylko wiecie, jaki jest problem? Ja go nie zabiorę. Tak, to jest duży problem, bo musiałbym wyrzucić sprzęt do MP, którego totalnie nie chcę wyrzucać. Więc odhaczmy sobie tutaj mityczny miecz, zdobyłem i lecimy dalej. Najlepiej to by było, mówię, znaleźć wszystkie mityczne itemy, tylko czy to jest możliwe? Sprzęt do MP, mityczny karabin, mityczna pompa, miecz, blaster, to wszystko już zdobyłem. Naprawdę, teraz w tym Fortnite mamy tyle mityków, że mi się to wszystko, widzę, już miesza w głowie. I to teraz was nie troluję, mówię całkowicie serio. Szybko pożyczony motor od sąsiada, wjeżdżamy do strefy. Ała, a raczej w kamień. Dobra, motor już niesprawny do jazdy. Tego, co widziałem na wizualizacji, ktoś się tu bije. Tak, biją się na SW, gdzieś w tych okolicach. Dobra, widzowie, co może pójść nie tak, jak mam mityczną pompę? No chyba nic. W sensie wiadomo, mogę na przykład nie trafić i <laughs> wtedy jest po mnie. Ale liczę, że raczej trafię i chyba będę miał zaraz okazję, bo tu są goście. Ta jest za kamieniem. Zero ma. Proszę padnij, proszę padnij, leży. Drugi ziomek od strefy. Czemu oni nie budują? Okej, to była dwójka ciekawych graczy. Może myśleli, że kliknęli tryb bez budowania, a w rzeczywistości grali z budowaniem. No nie wiem. Jest taka szansa. Zawsze jest taka szansa. Ja na przykład tak kiedyś zrobiłem, tylko na odwrót. Poszedłem na tryb bez budowania i chciałem budować. Kolejne strzały gdzieś na daleko, dokładnie tam, gdzie teraz patrzę i nawalam. Panowie, proszę tutaj podejść bliżej. Chociaż w sumie to nie oni powinni podejść bliżej, tylko ja raczej powinienem podejść do nich, jak chcę się nawalać. 23... Ale mu dałem, ty! To było mocne, nie? To było naprawdę mocne. Wyspa się pojawiła! A czemu tak daleko? Dobra, widzowie, to jest drugi koniec strefy. Czy ktoś mi może wytłumaczyć, czemu to jest pół kilometra ode mnie? Wszystko fajnie, gdyby to było obok. A teraz prawdopodobnie nie starczy mi sprzętu do MP. A nie, dobra, starczy, raczej starczy. No ale zobaczcie, że tam już jest ziomek z mitycznym boksem. Więc musimy zastosować inny sposób. Zdobędziemy ten karabin w meczu. Pokonam go i mu go zabiorę, bo jednak wiadomo, że on będzie pierwszy. Nie ma opcji, żebym go teraz zabrał z flagi. Ej, ty, kroki, kroki, kroki. Ziomek, siema! Nie widzieliście tego. Daję mu pompę, 92, 0 ma bomba, elo. Widzowie, ja mam nadzieję, że faktycznie mrugnęliście w tym strzale, nie? W tym pierwszym. Wiecie, czy przypadkiem nie mam popsutej no, kłaczek miałem na myszce, kłaczek miałem na myszce, dlatego nie trafiłem. Wszyscy wiedzą, że tak było, wiadomo. Jakieś chłopy nawalają się przede mną, możliwe, że to na wyspie, ale nie mam pewności, więc jak nie mam pewności, to to sprawdzę, proste, proste. Ty, kolego, co ty tu ryby zamiatasz, gościu? Ej, ziomek jedzie na motorze, poczekajcie, może akurat pojedzie tą drogą i ja mu wtedy walnę pompę. Ej, to się dzieje!
Co się dzieje? Nie trafiłem! No XD! Nie no, to coś jest nie tak z moją myszką, ewidentnie, bo ja tak tych pomp nie trafiam, że to jest niemożliwe. Widzowie, wysadzam dystrybutor, albo jak kto woli instrybutor, kto wie o co chodzi, ten wie. Powiem tak, ten gościu wygląda na mocnego. Gdybym miał włócznie, to pewnie bym go porobił na lajcie, ale jako że jest taki napocony, ja zagram na spokojnie, 5 fragów mam. On nie ucieknie, tak? On nie ucieknie, za chwilę go dojadę. A, i w ogóle zapomniałem odebrać perków, brawo dla mnie. Więc odbierzmy sobie teraz szybko perki. Pierwszy perk, łowca skarbów, dobra, lecimy dalej. Drugi perk będzie to, uwaga, uwaga, lotnik, bierzemy lotnika. Trzeci perk, poślizg amunicji, może się przydać, bo mam mało ammo. I ostatni perk, nadwyżka klepu. To zawsze dobre. 11 osób do końca. Widzowie, 11 osób do końca meczu. Czy to dużo, czy to mało? No właśnie dużo. Właśnie dziwnie dużo. Padnięcie jest ostatnią rzeczą, do której chcę teraz dopuścić. Ja, widzowie, ten mecz wygrywam. Mam mityczny loot, mitycznego skina. To po prostu musi być wygrana. Ja nie widzę innej opcji. Tam są goście, nawalają się, więc też do nich trochę ponawalam. Tylko może lepiej, żebym ja tak nie stał w miejscu, bo jak dostanę AWP w dynię, to się skończy. A już nieraz takie rzeczy się na moich odcinkach działy. Więc lepiej, żeby dzisiaj się to nie stało. Pokazała nam się kolejna strefa. Na poplątaną przystań. Ej, to jest mega rzadka strefa. Jakby serio, ja w życiu jeszcze tam nie miałem ostatniej strefy. No więc co, bierzemy sprzęt do MP niczym Spider-Man, latamy na wielkim mieście wokół budynków. No dobra, może już teraz nie ma tutaj zbyt dużo budynków, ale dalej latam. I zła wiadomość, widzowie, jest taka, że mój sprzęt do MP się kończy. To jest bardzo zła wiadomość, bo oznacza to tylko jedno. Nie będę mógł ani dojeżdżać, ani uciekać, jeżeli będzie taka potrzeba. Powiem wam, że no niezbyt mi się to podoba. W ogóle mi się to nie podoba. Ten krzak wygląda jak dobre miejsce na to, żeby ktoś zabrał sobie siorba leżącego obok niego i dostał pompę w czoło. Tak, do tego jest idealny. Więc ja sobie chwilę poczekam. Jak ktoś tu przyjdzie, to go ładuję i wysyłamy go do lobby. Jak na razie jedyne co słyszę, to ten dźwięk świetlików, który wydają. Totalnie <laughs> nic więcej. Ale przyznam, przyjemny dla uszu, nie? Naprawdę przyjemny dla uszu. Kolejna strefa, no mamy trochę do przejścia. Ty, biją się, biją się, biją się tam. Czy ja mogę im to drzewo zrzucić na głowę? Nie, to niestety nie jest to drzewo, a szkoda, bo by było dobrze. Ziomek wyleciał lotnią, ja go ładuję w powietrzu. Fajnie, gdybym coś trafił. Nie no, mega mam ten aim. No przecież co? 23, dobra, 46. Ale ja miałem na nim celownik i strzelałem, a on nie dostawał. Czy co, to jest najlepsza pora, żeby zabrać siorba, nie świetliki, siorba i przelecieć do tej strefy. Jest ziomek tam za strefą, on może chcieć iść na tyrolkę. Okej, ma mityczny karabin. Wiecie, co to, widzowie, oznacza? On ma być mój. 75. Aha. No i jednak chyba mój nie będzie. Jaka strefa! Nie no, ja to mam po prostu szczęście. Strefę na drugi koniec mapy dostaję, no mega. Dosłownie lepiej być nie mogło. No to co, może skorzystajmy z tego, że każdy sobie walczy. Odpalam sprzęt do MP, prawdopodobnie jest to moje jego ostatnie użycie. Ty, jeszcze jedno miałem, nice. Lądujemy, boksujemy i gości z meczu eliminujemy. Taki jest plan, ale czy wyjdzie, to zaraz się okaże. Z tego co widzę, mam 10 ammo w karabinie. No wyśmienicie. Lepszej sytuacji wymarzyć sobie nie mogłem. Akurat jak mam idealną pozycję do nawalania, to mamy 10 ammo w karabinie. 37 tylko. Czemu tak mało? Ja myślałem, że to będzie 137. Zostało mi 5 ammo, a tu jest drzewo do zbicia. Nie wytrzymam. Aha, i te strzały z pompy nie dolatują. No nie, no to jest troll, widzowie, to jest totalny troll. To jest totalny troll. Miałbym jeden albo dwa fragi z tego. Łocie, gościu, drzewo, kłoda na głowę mi leci, halo. Gość jest ze mną box w box, kolapsuje go. Aj, było blisko. Daj mi ammo, no dajcie mi jakieś ammo. Wow, wow, dobra, mocny jest. Czemu ja nie mam tej amunicji? Nie wytrzymam, serio. Kolejna kłoda. Nie no, jakiś drwal, widzowie, w meczu się trafił. Niesamowite to jest. Co on do mnie ma, że mi tak te drzewa na głowę zrzuca? No, o co mu chodzi? Muszę teraz znaleźć pompę. Mega mocny strzał z pompy za 200 najlepiej. Tylko czy to jest w ogóle możliwe? Te chłopy są mocne, widzowie, naprawdę, oni są dobrzy. Mam 500 drewna, tylko 500 drewna. Weźmy się szybko tutaj przebudujmy, jak na turniejku. Chłop do mnie nawala, ja mu daję pompę 11. Ja nie jestem w stanie nic zrobić z tego, co widzę. Tak totalnie nic. Daję mu pompę za 5, nie no, dramat. Widzowie, to jest tragedia. Jak ja bym miał karabin, to ja już bym ten mecz miał wygrany. Bez żartów. Patrz, zrzuciłbym tego chłopa z hagi, ale oczywiście nie zrzucę. Czemu? Bo nie mam amunicji. Dobra, ja od dzisiaj otwieram wszystkie ammo boxy. Naprawdę. Leci slajzik, może tego gościa zaraz walnę, let's go! Daj mi ammo, proszę cię, daj mi ammo, bierzemy miecz świetny, daj mi ammo, dalej nie mam ammo, gdzie jest ammo? O, nie, nie mam ammo. Mam ammo, aha, no to też chyba mam dętkę, tak mi się wydaje, a może nie? Nie mam matca, widzowie, a gość jest koło mnie. Dobra, drugie miejsce. Pamiętajcie, widzowie, o kodzie ZAKRZAK i ty w sklepie, wpadajcie tutaj na te odcinki, trzymajcie się, do następnego i cześć.